Dobry wieczór Państwu. Ja się chciałem zwrócić tutaj do Państwa lekarzy wszystkich specjalności o taką, o taką małą pomoc, z takim małym apelem. Mówię w imieniu swoim i setek tysięcy ludzi w Polsce chorych na boreliozę. My bardzo Państwa prosimy, żeby Państwo zainterweniowali w Ministerstwie Zdrowia o zmianę sposobu leczenia i diagnostyki tej jednostki chorobowej. Bo my uważamy, że Państwo nie wiecie, jak ją leczyć, a nawet jak wiecie, to macie ręce związane z systemem, w którym pracujecie, a system leczenia tej jednostki chorobowej w Polsce jest zły i ułomny i my bardzo prosimy o zmianę rozwiązań. Drodzy Państwo, ludzie z przewlekłą boreliozą, neuroboreliozą, koinfekcjami, bartonellą, babesiozą, mykoplazmą, chlamydią są źle bardzo często przez Państwa diagnozowani i źle leczeni. Nie ma w Polsce nagłego wzrostu S M-ów, S L A, tak jak Państwo sobie to diagnozujecie. Podajecie tym ludziom interferon, wyciszacie ich układ odpornościowy, a borelioza dwa razy szybciej atakuje. Proszę to sprawdzić, proszę się nad tym zastanowić. Jeden naukowiec w Stanach Zjednoczonych, z tego co mi wiadomo, pobrał od ludzi już zmarłych niestety próbki tkanek mózgu z demencjami, ze zmianami demielizacyjnymi w mózgu, z demencjami starczymi, z różnymi takimi chorobami autodegeneracyjnymi mózgu. I co się okazało? I okazało się, że wśród tych wszystkich ludzi był jeden wspólny mianownik – bakteria boreliozy. Po drugie, bakteria boreliozy ma trzy formy przetrwalnikowe. Nie da się jej, drodzy Państwo, wyleczyć jednym antybiotykiem, chyba że wczesną fazę. Ale z reguły te wczesne fazy, yy, bardzo mało jest takich przypadków. Yy, ludzie tak naprawdę dowiadują się o chorobie, jak już wychodzi w fazie przewlekłej. Rumień, drodzy Państwo, bo Państwo się na tym opieracie, jest w trzydziestu procentach przypadków, a w siedemdziesięciu procentach przypadków go nie ma. My byśmy, byśmy bardzo chcieli, żeby sama diagnostyka boreliozy w Polsce była refundowana nie tylko takimi testami jak ELISA i Western Blot, bo one są bardzo nieczułe, to jest trzydzieści do pięćdziesięciu procent wiarygodności, ale żeby testy takie jak K K I i L T T były również refundowane. I bardzo byśmy chcieli, żeby Państwo poparli nasze starania i wołanie o pomoc. Bardzo często ludzie, ja tutaj Państwu coś pokażę, widzą Państwo tą książkę? Bardzo często ludzie Są odsyłani, słuchajcie, od lekarza do lekarza. Cudawianki się dzieją, diagnozują u nich wszystko, tylko nie to, co trzeba. Jest bardzo duży problem z diagnostyką tej choroby, to po pierwsze. Po drugie, Państwo w ogóle nie uwzględniacie koinfekcji. Nie ma czegoś takiego, że nasz układ odpornościowy sam sobie poradzi, jak my już Państwa męczymy o bartonellę, o chlamydię pneumonię, o chlamydię trachomatis, o yersinię, o mykoplazmę, o babesiozę. Nie ma czegoś takiego, jak Państwo tłumaczycie, że układ odpornościowy sam sobie z czymś poradzi, albo że coś jest przebyte i już tego nie ma. Nie ma takiej opcji. Jak co, Państwo mówicie, że coś jest przebyte, to z reguły jest już to w fazie przewlekłej i dalej powoli zabija ludzi. Zmiany demielizacyjne w mózgu, drodzy Państwo, nie zawsze świadczą o S M-ie, a w moim przypadku, mówię tutaj za siebie i setek innych ludzi, gdzie mamy już na to dowody, świadczą o przewlekłej neuroboreliozie, gdzie bakteria dostała się już do mózgu. Ba, doszliśmy do tego, drodzy Państwo, że ludzie, którzy byli leczeni na S M, gdzie był im podawany cały czas interferon, a stan ich diametralnie się pogarszał, jak zaczęli poprawnie i właściwie leczyć neuroboreliozę, to nagle śmiertelne choroby, takie, takie jak S L A czy S M, stawały w miejscu i stan pacjentów powoli się poprawia. Po drugie, drodzy Państwo, yy, punkty pobierania krwi. Nie ma żadnych badań w kierunku boreliozy w stacjach krwiodawstwa. My mamy też na to dowody i wielu ludzi, wielu ludzi, naszych znajomych czy członków grup wsparcia, bo sami sobie takie zakładamy, ma honorowe książeczki dawców krwi. Regularnie tą krew, proszę, drodzy Państwo, oddawali w stacjach krwiodawstwa, nie wiedząc niejednokrotnie, że są chorzy na boreliozę. Niestety tą krew Państwo przetoczyli do innych pacjentów. My bardzo prosimy o to, żeby Państwo zaapelowali o szkolenia dla siebie, o nowe rozwiązania w zakresie diagnostyki, leczenia takich jednostek chorobowych jak bartonella. Drodzy Państwo, nadaje straszne objawy. Tą jedną bakterię leczy się do sześciu miesięcy. Nie jest tak, że trzy tygodnie podajemy antybiotyk. Nie, bo ona ma różne formy przetrwalnikowe, ma cysty, ma biofilmy, zresztą tak jak borelioza, to są przeinteligentne bakterie. Natomiast Państwo nie chcecie nas słuchać, twierdzicie, że da się to wyleczyć w trzy tygodnie jednym antybiotykiem, nazywacie coś, co jest niewyleczoną boreliozą, zespołem poboreliozowym, odsyłacie ludzi, słuchajcie, do innych specjalistów, oni wpadają w ten krąg lekarzy, zaczynają chodzić od laryngologów, neurologów, yy, tudzież reumatologów i innych. Są diagnozowane różne jednostki chorobowe, między innymi R Z S, yy, tudzież inny, już teraz nie pamiętam.
Wpadają w ten krąg lekarzy. Bardzo często są źle leczeni, słuchajcie, pieniądze z budżetu państwa zamiast iść na właściwą diagnostykę i leczenie boreliozy, idą na setkę niepotrzebnych badań i niepotrzebne leczenie. Dlatego apelujemy, drodzy Państwo, ja Wam tutaj pokażę rezonanse, zmiany demielizacyjne, no setki, setki różnych chorób u mnie diagnozowali, a najlepszą już była diagnostyka jednej z pani doktor, że jestem klasycznym przykładem trzeciego roku studiów akademickich hipochondryka. I niestety, drodzy Państwo, jak ludzie wpadają w wir od lekarza do lekarza, co im jest, bardzo często kończą z taką diagnostyką nerwicy, hipochondryctwa i tak dalej. Są odsyłani sami sobie do psychiatrów, psychologów i tak dalej. Są im podawane leki wyciszające, sedacyjne typu Lorafen, Tramal, Xanax, silna depresja, myśli samobójcze. To nie, drodzy Państwo, to nie są jednostki chorobowe, które się nadają do leczenia u tych specjalistów, tylko trzeba, trzeba wyleczyć podłoże tej choroby, czyli to, za co te stany są odpowiedzialne. W naszym wypadku bartonella, babesioza, mykoplazmy, chlamydie. My leczymy te jednostki chorobowe, drodzy Państwo, od roku do półtorej roku nawet. Państwo trzy tygodnie twierdzicie, że da się to wyleczyć, a my się musimy leczyć prywatnie półtorej roku i co najlepsze, my zdrowiejemy. Po takim leczeniu, słuchajcie, ilads, bo Państwo działacie według wytycznych I D S A, Państwo nas nazywacie samobójcami, bo, bo i takie już były tutaj sygnały, to my zdrowiejemy, my nie umieramy, my nie jesteśmy samobójcami, tylko my zdrowiejemy. Ja mam bardzo taką serdeczną prośbę do Państwa, proszę się temu przyjrzeć, proszę na ten apel zwrócić uwagę. Może, może ktoś z nas ma tą rację, może warto nas wysłuchać, pacjentów, bo myśmy do, podochodzili do pewnych wniosków, słuchajcie, na, na bazie tego, co myśmy przeżyli, naszych doświadczeń, jest nas coraz więcej, nasze grupy wsparcia się powiększają w zastraszającym tempie. Państwo wy o tym nie wiecie, a lekarzy w Polsce, którzy wiedzą, jak leczyć i właściwie to robią boreliozę, jest raptem dziesięciu. Coś około tego. Może ktoś się uczy, tego nie wiem w tej chwili, ale póki co to jest garstka, a setki tysięcy ludzi chorych i dzieciaków. Najgorsze jest to, że u tych dzieci też diagnozują różne dziwne jednostki chorobowe. Te dzieciaki się stają autystyczne, wyłączone, indywidualny tok nauczania, powoli się stają inwalidami, bo nie są poprawnie zdiagnozowane i nie są poprawnie leczone. Z tego, co wiem i co słyszałem, lekarze się już boją leczyć boreliozy, bo nie wiedzą, jak to się robi. Ale może, drodzy Państwo, wystarczy Zwrócić się do kogoś z nas, nie wiem, albo nas pokierować w odpowiednie miejsce, albo do, nie wiem, może do ministra zdrowia o to, żeby coś zrobił, żeby jednak przyjrzał się tym innym metodom, tej metodzie ilads. Może ona jest skuteczna i, i drodzy Państwo, może ona też pomoże w leczeniu S M-ów i S L A. Może się okaże, że tak zwane jednostki chorobowe autodegeneracyjne, jak stwardnienie rozsiane czy stwardnienie zanikowe boczne, e, może się okaże, że jest to przewlekła, nieleczona neuroborelioza. Ja się nie boję już stwierdzić, e, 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 czy tam nie boję się powiedzieć takiego twierdzenia, bo coraz więcej przypadków moich znajomych w grupach wsparcia ma diagnozę S M-u, leczy neuroboreliozę i choroba staje. Natomiast ci, co mają diagnozę S M u i leczą S M, choroba postępuje. Może jest tutaj jakiś związek i warto by się temu przyjrzeć. Ja serdecznie Państwu dziękuję za tą chwilę uwagi i bardzo my prosimy Państwa o pomoc, bo my się nie mamy do kogo udać. Wielu ludzi nie stać na leczenie, ono jest bardzo drogie. Dwa lata w moim przypadku skutecznego i właściwego już leczenia na diagnostykę i, i, i samo leczenie, antybiotyki, badania kontrolne i tak dalej, wydałem dwadzieścia pięć tysięcy i to jest jeszcze mało. Kombinowałem jak mogłem, żeby tych pieniędzy szło jak najmniej, natomiast z tego co wiem, to kwoty są dużo wyższe. Ludzie nie mają, drodzy Państwo, na to pieniędzy. My, by, my byśmy bardzo chcieli, żeby leki były refundowane, żeby zmienił się system w ogóle leczenia tej jednostki chorobowej w Polsce. Proszę nam powiedzieć, gdzie i do kogo my się mamy udać i proszę, proszę nas poprzeć. Proszę dla siebie zorganizować jakieś szkolenia, żeby Państwo wiedzieli, że to nie jest taka jednostka chorobowa, którą się da wyleczyć w trzy tygodnie. To jest niemożliwe. Dziękuję bardzo.